Gotowy?
I'm ready.
Gotowy. Leć, Bailey. Mam na imię Bailey, a to mój pan, Ethan.
My name is Bailey, and this is my boy, Ethan.
Czujesz tą bryzę, piesku?
I've lived a lot of lives as a lot of different dogs, but I always found my way back to Ethan.
Przeżyłem wiele żyć. Byłem wieloma różnymi psami. I zawsze znajdywałem drogę do Ethana. Leć! To wcale nie jest łatwiejsze.
That isn't getting any easier.
To jest coraz łatwiejsze. To jest C J, najlepsza osoba w naszej paczce.
This is C J, the greatest new addition to our pack.
Doggy, doggy, doggy.
Hmm, nie ma nic w tym kubku.
Hmm, there's nothing in that cup.
Kocham poranki z naszą wnuczką.
So did I, mostly because she gave me bacon.
Głównie dlatego, że daje mi bekon. Kąpałaś się kiedyś z brudnym psem? Wszystko jest w porządku. O, mama C J chce się też pobawić.
Oh, C J's mom wants to play too. Or not.
Albo nie.
Pretty soon, C J had to move away.
Wkrótce C J też musiała odejść. Nie zapomnij o nas.
I wanted to chase the car, but I just didn't have the energy.
Chciałem gonić samochód, ale po prostu nie miałem siły. Nie za dużo już dla ciebie. Kiedy wrócisz następnym razem, zaopiekuj się C J. Ona cię potrzebuje, jak ja cię potrzebowałem.
And then it happened.
I wtedy stało się.
I was a puppy again, and C J was my new purpose.
Znowu byłem szczeniakiem i C J była moim nowym celem.
She was a gigantic baby now.
Teraz była ogromnym dzidziusiem. Siad. Siad.
You have to be the authority.
Musisz być wierny.
Lie down.
Połóż się. Co ona mówi?
What is she saying? No idea.
Nie mam pojęcia.
You see?
Widzisz? C J, mam dzisiaj randkę.
C J, I have a date tonight.
Znowu?
I could always tell when my girl needed me.
Mógłbym zawsze coś powiedzieć, kiedy moja pani mnie potrzebuje.
When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet.
As soon as I can, I'm getting out of here.
Wynoszę się stąd jak najszybciej.
I'm gonna move to New York City.
Wtedy wyprowadziłam się do Nowego Jorku.
Wait.
Czekaj. Czuję mojego pana.
I smell my boy. Ethan, it's me, Bailey.
Ethan, to ja, Bailey. Dziękuję ci, piesku.
What makes you think you can just show up like this?
Co wy myślicie? Czemu robicie takie sceny? Chcemy tylko zobaczyć naszą wnuczkę, prosimy.
We want to see our granddaughter, please.
Teraz jesteś pod opieką C J. Wielki pies. Chyba nie wstałeś za darmo, co?
No matter how many lives it took, I would be there for C J.
Nieważne ile by to żyć zajęło, będę tutaj dla C J. Cześć, skąd przyszedłeś? Jak on cię wybrał? Nie wiemy, czego się spodziewać, ale czasem niespodzianki są najlepsze.
Things don't always turn out as we plan, but sometimes the surprises are the best part.
Like a drum, baby, don't stop beating.
Jest coś, czego nie wiesz o tym psie.
Like a drum, my heart never stops beating for you, for you. Baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. For you,
Nie znam wszystkich odpowiedzi,
I don't have all the answers,
you will never sleep alone.
ale wiem, że skończyliśmy tam, gdzie mieliśmy być.
but I know we end up where we're meant to be.
Like a drum, my heart never stops beating for you.